Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Jak po tytule widzicie, przeszłam ostatnio zabieg, taką małą operację, o której wspominałam coś na Instagramie, chyba dzień później, ale wcześniej nic o tym nie mówiłam, że taki zabieg będę mieć, tylko najbliżsi właściwie o tym wiedzieli, dlatego że po prostu nie chciałam o tym wcześniej mówić, wspominać, tylko właśnie po udanym zabiegu. Może zacznę od początku, że był to zabieg dentystyczny i wyskoczyło to tak naprawdę bardzo niespodziewanie. Nie przypuszczałam, że w ogóle coś tam mi się <laughs> gdzieś dzieje, dlatego że ja regularnie, właściwie od dziecka chodzę do dentysty. Jestem u dentysty za każdym razem, kiedy jestem w Polsce. Dodatkowo jestem kilka razy w roku również u dentysty w klinice Dental Boutique w Londynie. I zawsze, ale po prostu zawsze dbam o higienę jamy ustnej i o to, aby mieć właściwie sprawdzane zawsze, jak to się mówi, taki przegląd, check-up? <laughs> Chyba tak, dlatego, żeby właśnie zapobiegać w ogóle jakimś takim, nawet nie wiem, większym ubytkom czy jakiemuś bólowi zębów, kiedy cokolwiek miałam w przeszłości, jakieś takie, nie wiem, miałam właśnie chyba 2 razy leczenie kanałowe, 2 albo 3 razy właściwie w życiu. Oczywiście plomby mam z tyłu szczególnie, dlatego że ja zagryzam zęby w nocy i zawsze sobie zjadam moje zęby te tutaj tylnie. W każdym razie, przez to, że regularnie chodzę do dentysty i dbam naprawdę o moje zęby i o higienę właśnie jamy ustnej, od zawsze, od dziecka byliśmy tak w domu nauczeni, to nie przypuszczałam, że w ogóle może mi się coś dziać, dlatego że właściwie jakby zapobiegam temu, żeby coś tam się działo poprzez właśnie chodzenie regularne do stomatologa. W każdym razie, będąc w Polsce, zrobiłam sobie prześwietlenie, którego właściwie prześwietlenia dość dawno nie miałam, dlatego że nic mi się właściwie nie działo z tymi zębami. Miałam regularnie właśnie sprawdzane, nic mi właściwie takiego nie dolegało. I jak byłam właśnie u dentysty w Polsce, okazało się, że mam jakąś tutaj, wypatrzyli mi zmianę w kości tutaj, prawda? W żuchwie. Co się okazało po zrobieniu właśnie, myślałam, że to będzie trzeba jeszcze raz kanałowo przeleczyć, bo tak na początku coś tam wspominali, ale po zrobieniu takiego zdjęcia samego tego zęba, po prostu powiedzieli, że ten ząb jest do wyrwania. Był to ostatni ząb tutaj Po tej stronie. Siódemka bodajże, bo ja chyba ósemek nigdy nie miałam. Także ostatni ząb to chyba siódemka. W każdym razie, że ten ząb jest do usunięcia i ta zmiana jest do usunięcia. Powiedzieli mi, że takiej konkretnej wielkości była ta zmiana. Ja właściwie wtedy wracałam już tutaj. Skontaktowałam się tutaj właśnie również z Dental Beautique. Miałam tutaj również u nich taką konsultację. W Polsce miałam konsultację, też przyleciałam, bo stwierdziłam, że teraz jest taki czas, właściwie jest COVID, gdzie no ciężko będzie cokolwiek załatwić, prawda? Dzwoniłam tutaj do szpitala w Londynie i żeby dostać się do szpitala nawet na emergency, czyli na jakieś właściwie takie nagłe przypadki, to jest nawet 3-4 miesiące czekania co najmniej ze skierowaniem. Dostałam skierowanie, właśnie dziękuję bardzo Dental Beautique tutaj za naprawdę ogromną pomoc. I no tutaj rozpatrywałam, żeby mieć to zrobione na NHS, czyli państwowo, dlatego że prywatnie po prostu te koszta, <laughs> żeby się dostać do szpitala na taki zabieg, to byłyby duże koszta. No ale w Polsce właśnie zaczęłam rozglądać się prywatnie i znalazłam klinikę w Gdańsku, naprawdę super klinika, i poleciałam wtedy na jeden dzień do Polski na konsultację z chirurgiem, który powiedział, że no nie wygląda to, wiadomo, że ta zmiana jest taka dosyć duża. Cały problem polegał w tym, że ona była bardzo blisko nerwu, który unerwia właśnie tutaj wargę, dolną część tutaj twarzy. I jeśli ta zmiana, nie wiem, na przykład by się powiększała, mogłoby to naciskać na nerw i mogłabym po prostu zacząć tracić czucie tutaj, prawda? Dlatego trzeba było to po prostu usunąć jak najszybciej, no ale nie było to tak, że trzeba było to zrobić z dnia na dzień, gdyż powiedzieli mi, że ta zmiana po prostu musiała się tworzyć bardzo wiele lat i było to pod zębem, który był leczony kanałowo. Powiedziano mi również, że nie wygląda na to, że to leczenie kanałowe było źle przeprowadzone, ale po prostu mam taką urodę tych moich zębów, że one się chyba później jakoś te, nie wiem, czy te kanały, czy nie pytajcie mnie, bo ja się na tym nie znam, one się rozwarstwiają chyba. W każdym razie ja się tutaj nie znam, ale może przeczytam Wam, gdzieś tutaj miałam. Dobra, ale przeczytam Wam, co tutaj stwierdził właśnie ten chirurg. To bo pacjentka zgłosiła się w celu oceny zmiany śródkostnej w okolicy wierzchołka zęba. Siódemki właśnie w dostarczonych badaniach radiologicznych stwierdzono okołowierzchołkową zmianę o średnicy 1 cm Ząb wraz ze zmianą zakwalifikowano do usunięcia. Konieczne będzie wykonanie badania histopatologicznego, które wykluczy onkologiczny charakter zmiany. No i oczywiście tam mówią też również o tym nerwie. Powiedział mi ten pan chirurg, powiedział, że to nie wygląda, że wygląda to właściwie, jakby to było w fazie gojenia. No ale oczywiście to trzeba było usunąć. Także wizytę, przepraszam, sam zabieg udało mi się umówić na około 1,5 miesiąca po tej konsultacji prywatnie, właśnie w tej klinice w Gdańsku, z czego się bardzo cieszyłam. No i przyjechałam na ten zabieg, dlatego że tutaj właściwie nawet jeszcze nie słyszałam z tego szpitala po wysłaniu właśnie tego skierowania, także to wszystko teraz tak bardzo długo trwa, ze względu, przypuszczam, na COVID. Także cieszę się, że udało mi się to w Polsce załatwić. Pojechałam na zabieg i musiałam wszystkie badania krwi zrobić przed zabiegiem, bo zabieg miałam mieć robiony w ogólnym znieczuleniu, dlatego że powiedzieli, że po prostu ze względu na ten nerw nie mogłabym się ruszyć na fotelu, żeby tam czegoś po prostu, żeby to źle nie poszło. Oczywiście poinformowano mnie, że po zabiegu mogę mieć takie dziwne czucie tutaj, dlatego że jeśli na przykład oni musieliby ten nerw tam działać po prostu przy tym nerwie, to wszystko będzie po prostu poruszone. W każdym razie pojechałam do tej kliniki. Klinika jest naprawdę fantastyczna. Miałam niesamowitą opiekę. Wszyscy bardzo mili, świetna klinika, naprawdę fantastyczna. I ja najbardziej się bałam ogólnego znieczulenia. <laughs> Wiadomo, człowiek, no to jest takie bardziej, jeśli chodzi o emocje, chyba nie jest to na pewno coś przyjemnego, na co, nie wiem, czekamy, prawda? <laughs> Ale pani anestezjolog przyszła do mnie przed zabiegiem, przyszła do tego pokoju, w którym byłam i naprawdę była tak, rozśmieszyła mnie trochę, bo naprawdę przesympatyczna <laughs> i naprawdę wszystko było po prostu świetnie. Trochę mnie rozluźniła przed tym zabiegiem. I oczywiście ja na ten zabieg trwał, powiem Wam szczerze mówiąc, że nie wiem, bo mieli chyba koło 11 to się zaczęliśmy, a ja się wybudziłam o 13:40. Byłam tam jeszcze do chyba 18 w tej klinice, po wybudzeniu się z narkozy, oczywiście tam kroplówki, leki przeciwbólowe, obudziłam się z lodem na buzi, ząb usunięto, lekarz mi powiedział, że ząb usunięto, oczywiście tą zmianę, mówił, że jak czyścił, to to wyglądało jak zdrowa kość. Nie było ta zmiana, czyli ta zmiana właściwie źle nie wyglądała, czyli ona była właściwie w fazie gojenia, no ale to trzeba było usunąć, oni to wysłali do badania histopatologicznego i powiedział, że absolutnie nie wygląda onkologicznie, ale oczywiście wyniki muszę jeszcze, czekam na wyniki. Powinnam dostać gdzieś za kilka dni, wydaje mi się, bo 2 tygodnie czeka się. Także powiedział, że dobrze wszystko poszło, oczywiście to wycięli.
Założyli mi szwy rozpuszczalne, po tygodniu szwy ściągnięto. Powiem Wam tak, że byłam strasznie spuchnięta i byłam strasznie obolała. Tak jak ja naprawdę, jeśli chodzi o ból, myślę, że jestem dość, mam taki wysoki próg bólu, tak mi się wydaje przynajmniej, ale ból naprawdę był okropny. <laughs> Dostałam ketonal, dostałam jeszcze chyba Zaldiar. To są jakieś takie rzeźnickie w ogóle środki przeciwbólowe, które mi nawet do końca tak nie pomagały. Ja po prostu odliczałam godziny do tego momentu, kiedy wezmę następny środek jakiś przeciwbólowy. Dostałam antybiotyk. Antybiotyk brałam dzień już wcześniej i brałam właściwie przez 3 dni, ale później jeszcze przez 3, przepraszam, przez tydzień, a potem jeszcze mi powiedzieli, że 3 dni, dlatego że wracałam do Wielkiej Brytanii i żeby po prostu zapobiec jakiejkolwiek właśnie infekcji, jak po prostu będę tutaj w Londynie. Co jeszcze? Oczywiście dostałam suplementy, jakiś rutinoscorbin, chyba wapno, probiotyk mi kazali brać, także tego trochę było. Dopiero po tygodniu, właściwie chyba 8 dnia, właściwie dopiero czułam, że ten ból trochę jakby zrobił się bardziej do zniesienia. Ściągnęli mi szwy po tygodniu i wtedy mi trochę jakby zeszło. Opuchlizna, byłam strasznie opuchnięta tutaj, tutaj szczególnie. Ta opuchlizna mi schodziła właśnie tak, właściwie mi schodziła najpierw stąd, tutaj jeszcze jestem tutaj opuchnięta, później miałam takiego żółtą szyję miałam, czyli ten siniak mi po prostu gdzieś schodził tutaj, ale powiem Wam, powiedzieli, że właśnie miałam jeszcze, jak po tygodniu poszłam na kontrolę, to miałam to jeszcze wszystko nabrzmiałe. Teraz już jest lepiej, ale dalej się jeszcze goi, jeszcze nie jest zagojone do końca, ale muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z opieki, jaką miałam. Wyszło mi to tak wszystko w sumie niespodziewanie. Nie spodziewałam się w ogóle, że coś takiego tam gdzieś mi się dzieje, dlatego że właśnie dbam, także myślę, że warto w ogóle robić również właśnie prześwietlenia, jak również sprawdzać no, stan swojej jamy ustnej <laughs> u dentysty bardzo regularnie. I no tak jak widzicie, ja cieszę się, że to wszystko tak gładko poszło, szczególnie teraz w tych czasach COVID-u, bo naprawdę powiem Wam, że nie jest łatwo, a szczególnie, że jakieś tam też niektóre szpitale gdzieś tam zamykają, cuda na kiju się po prostu dzieją. Tak jak mówię, że tutaj w Londynie to już w ogóle są taki czas oczekiwania, że nawet nie wiem, kiedy bym to tutaj załatwiła, także cieszę się, że udało mi się, że jestem po, że goję się w dalszym ciągu, ale wszystko poszło dobrze. Przy okazji właśnie jak zrobiłam sobie wszystkie badania krwi, wyszły mi wyniki świetnie, także wiem, że stan mojego zdrowia jest również super. Także słuchajcie, Chciałam się z Wami tylko podzielić właśnie moim doświadczeniem i to by było chyba na tyle. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia. Pa, pa.